No, witam wszystkich z tej strony Target dwa tysiące piętnasty. Chyba się zastanawiacie, dlaczego taki gelowy. Z tego powodu, że to jest specjalny odcinek dla was, w tym sensie, że chcę was, wam podziękować ogólnie za ponad milion wyświetleń na YouTubie. Na naszym kanale, czyli Tiger Cobra Official jedenaście, to jest właśnie dla was, dlatego się gelowo ubrałem, żeby mieć szacunek do was, z tego powodu, że tyle wyświetleń jest. Co mam powiedzieć? No, dziękujemy w ogóle za to, że wspieracie, że lajkujecie w ogóle profile Oficjal Tiger Cobra. Na przykład Cobra Official dwa tysiące trzynaście, no i dwa, dwie strony, czyli Tiger Cobra Official jedenaście i Cobra Official dwa tysiące czternaście. Dlatego dziękujemy za to, że propsujecie, że jesteście z nami. Coś wam powiem w sprawie M C Adli. Jebać się go, tyle mogę powiedzieć. Co mam powiedzieć o nim? Dla mnie to jest debil, tyle powiedzieć. Nie, nie potrafił y, powiedzieć szczerze i otwarcie zdisować mnie. Dzisiaj zrobiłem drugi diss na niego, runda druga. Kto nie widział, to proszę wejdź, wejdźcie sobie na y, Tiger Cobra Official jedenaście. Tam jest diss, diss na niego, druga runda. Ma w ciągu czterech, y, dwudziestu czterech godzin ma odpowiedzieć. Jak nie odpowiem, przykro mi, przegrywa i publicznie pisze na poście na stronie Oficjal Tiger Cobra, Oficjal, yy, przepraszam, bo mi się też myli, Oficjal Tiger Cobra, że przegrał, że jest tchórzem i żeby się nie pokazywał. No ogólnie tak, no wrzuciłem wam no, stare filmiki z dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące trzynastego, bo znalazłem w archiwum swoich na płytach. To jest dla was, żebyście sobie tam propsowali, oglądali, poprzypominali sobie ogólnie swoje, yy, moje wykonania wcześniejsze, które ja dopiero pierwszo, pierwsze początkowe robiłem filmiki. No, dużo się zmieniło w, w, w życiu, w tym sensie, że po prostu już się nie spinam tak jak kiedyś, bo po co mam się spinać? Warto, nie warto świeczki. Hmm. Co ja tu mam powiedzieć? O. Ogólnie jak lubicie nas propsować, ogólnie oglądać nasze filmiki, żeby było więcej wyświetleń, żeby było podbijanie więcej. Hmm, co tu powiedzieć? Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. No i ogólnie zapraszam, tak jak mówiłem, no będziemy tutaj ograniczać yy, spisanie tego typu, o, yy, jacy jesteśmy, czy coś, bo ja takich ludzi będę automatycznie kasowo wyrzucał yy, yy, z konta na fejsie, na YouTubie.
Bo nie mam zamiaru odczytywać takich tych, to automatycznie nie będę czytał, tylko zobaczę jakiś fragment, który jest w ogóle z dupy wyjęty przeproszeniem. Automatycznie ta osoba jest wyrzucona z, z kanału lub z face'a. Taka jest prawda. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie coś takiego. Moje pierwsze Moje pierwsze filmiki. O, widzicie? To były moje pierwsze filmiki. Teraz się trochę zmieniło ogólnie, no bo troszkę y, przystopowałem sobie to, no bo bezsensowno mam robić jakieś spinki tego typu. Ogólnie mam taką informację, bo mam dwie pary okularów moich. Y, kto będzie chciał, ogólnie, bo mam jedną, gdzieś tam mam drugą o, y, taką parę okularów. To są moje okulary, które ja akurat y, na, nagrywałem kiedyś y, pierwsze moje filmiki ogólnie. Ja postaram to dać do licytowania ogólnie, ogólnie do licytowania, może na Allegro, może sprzedam, nie wiem, nic nie wiem, tego jeszcze nic nie wiem, coś takiego, tak kiedyś wyglądałem, o, no, a teraz już nie, teraz się zmieniło. Lata lecą, czas leci, no, człowiek w, w momentach już się uspokaja, jest wyciszony. A tak to jeszcze byłem szczeniakiem, który nie znałem w ogóle nic takiego typu, żeby coś robić. A teraz się nauczyłem jednego fachu w ręku, że trzeba robić filmiki z humorkiem. Tak jak mówię. To będą, kto pierwszy, albo jeszcze inaczej zrobimy. Kto najwięcej będzie lajkował, bo może tak byłoby najlepsze niż licytowanie na Allegro. Zrobimy, o właśnie, to inaczej zrobimy. Tamto nie jest to ważne, licytowanie lub sprzedaż. Ważne jest to, że kto najwięcej zli-, yy, zlajkuje, czyli najwięcej lajków Oficer Tiger Cobra, żeby było najwięcej lajków, najwięcej, najwięcej, ta osoba osobiście dostanie moje okulary, które kiedyś w dwa tysiące dwunastym roku nagrywałem. To są te okulary. Jak ktoś jest fanem bardzo, to od dzisiaj jest start. Od dzisiaj. Kto chce dostać, niech najwięcej lajkuje naszego profilu Oficer Tiger Cobra. Ja po prostu będę sprawdzał, kto najwięcej lajkuje, kto nam udostępnia w ogóle nasz film, kto najwięcej ogląda naszych filmików na YouTubie, ten dostanie osobiście z, z ręki mojej takie okulary, które ja kiedyś nagrywałem.
No i chyba to wszystko z mojej strony ogólnie. Dziękujemy ogólnie, że propsujecie. No, jeszcze mamy taką fajną rzecz, ale muszę znaleźć. Ale to już później, bo to najważniejsze, bo, bo kiedyś pytali się, dlaczego ja już w okularach nie robię <laughs> filmiku. No, znudziło mi się. Mam te okulary na pamiątkę. Ale chcę podarować tej osobie, która najwięcej da lajków na fejsie, czyli Oficer Tiger Cobra. Ten osobiście dostaje moje okulary. Od dzisiaj jest ta zabawa, zobaczymy. Ja będę tu sprawdzał kto i jak. A i jeszcze też przy okazji YouTube też, czyli Tiger Cobra Oficer jedenaście. Też żebyście, to ja też będę sprawdzał. Może zrobię coś takiego, że osobno, bo mam dwie pary takich okularów, to jedno na sprawie Face'a, a drugie po prostu dla najwięcej wyświetleń na YouTubie i skrybu, żeby skrybować nas ogólnie. Dlatego zapraszam, od dzisiaj są do wygrania osobiście dwie pary okularów, czyli za YouTube, czyli najwięcej wyświetleń i skrybów i tak jak mówię, drugie okulary, czyli te, czy pierwsze, nieważne, za dobre lajkowanie, najwięcej lajków. I to jest chyba moje, wszystko z mojej winy, nie będzie, tylko po prostu jak powiedziałem, chcecie, to macie, będziecie mieli pamiątkę od, od Tigera, czyli dwa tysiące dwunastego roku. Pozdrawiam Was i oglądajcie no, odcinki, niedługo będą nowe odcinki różne tego typu. Pozdrawiam i miłego życzę dnia ogólnie. Jeszcze na koniec założę okulary, bo już ostatni raz muszę założyć, bo to ktoś, kto więcej zlajkuje, to ten dostanie okularki, widzicie? Szkoda mi tych okularków bardzo, ale nic się nie stanie. To będę, robię to dla Was. Pozdrawiam i miłego dnia życzę. Elo!